No man, I still go.
Go, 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 go. Tu, tum, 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 tum.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I that energy.
Dobra, ogarnięte.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when you still go.
Jest ogarnięte.
I never answer to no, man, I still go.
Go, go, go. Mam nadzieję, że mikrofon jest dobra. Wszystko słychać ładnie, pięknie, super. Ach, bez sensu, że to tak wywala. Czyli jednak trzeba zrobić wreszcie aktualizację Streamlabs OBS.
You got a mind, but even that could change. You could flip
Dobra, kochani, pytanko. O ile ktoś jest aktualnie, czy zaczynamy nowego save'a, czy gramy dalej tamtego? Mamy 67% na tamtym.
take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your no more pain.
Chwilę poczekam.
Down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Dobra. Witam was ponownie wszystkich. Jestem troszeczkę zły, zawiedziony, że to tak po takiej kurczę przerwie wywala streamy. Nie wiem, ile razy dzisiaj wywaliło, no ale dużo. Całe raz, dwa, trzy, cztery razy. Bez sensu. To jak to robimy, kochani? O ile ktokolwiek ogląda, widzę, że ktoś jest na czacie, ale nie pisze. Przynajmniej nie widzę, żeby pisał. <clears throat> Chociaż szczerze, zacząłbym... A, możemy ten. Inspektor. Nowe typy są. Wyzwanie. Wow. Ale zacząłbym, grałbym dalej, nie? Grałbym dalej właściwie. Na tym. I tak też zrobimy.
Nie, za spokojna piosenka jest jak na teraz. Where is my myszka? Tu jest myszka, dobra, jest. O, git.
Really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Tu, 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 tu. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Ładowanko jest. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać, że wszystko jest pięknie i cudownie. Mam